Cześć ponownie. Teraz zaglądniemy sobie pod spódnicę tego silnika od spodu, co tam się kryje. Korki spustowe, standardowe, jak w Junaku, czyli ten korek spustowy zbiornika oleju silnikowego. Tutaj jest korek spustowy oleju skrzyni biegów. Ten wielki, ta wielka śruba to wstępny filtr oleju. Tutaj jest pobór oleju ze zbiornika oleju i tłoczenie na silnik. Tutaj jest wejście sekcji odsysającej, czyli przetłaczającej z miski olejowej olej do zbiornika z powrotem. Zobaczycie tutaj, widzicie na pewno osiem śrub, czyli miska ośmiośrubowa, tak jak w starych silnikach, no można nazwać przejściówkowych, natomiast miska prostokątna, tak żeby było ciekawiej, a tak naprawdę chodziło o względy konstrukcyjne, tak, tak musiało być. Miska bajerancko ożebrowana, może to coś da, jeśli chodzi o termikę, ale tak naprawdę bardziej chodzi o sztywność. Wstępny filtr oleju w misce, osiem śrub, no i wiadomo, korek spustowy z, z magnesem, on będzie tutaj. Za chwilę to będę montował. Tutaj od razu Wam pokażę, że jest y, miejsce na filtr oleju, bo olej przetłaczany stąd przez pompę oleju idzie od razu przez filtr oleju pełnoprzepływowy, taki zewnętrzny, i dopiero wtedy na silnik. Tak to wygląda. No i z tej strony to chyba tyle, nic tu ciekawego nie ma więcej. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. No i tak to wygląda po zamontowaniu. Tak to wygląda po zamontowaniu.